Prawo i Sprawiedliwość po przegranych wyborach nagle się okazało, że to nie jest prawda, że jak się na zewnątrz donosi na Polskę, mówi się o Polsce złe rzeczy i o polskim rządzie, to jest się od razu zdrajcą i jest się członkiem Targowicy, bo jak Prawo i Sprawiedliwość to robi, to robi to oczywiście z poczucia głębokiego patriotyzmu. Upada pewien mit partii Prawo i Sprawiedliwość jako tej jedynej partii, która ma monopol na to, żeby prowadzić sprawy związane z sądami, trybunałami, prawem wszelkim. Po pierwsze, mamy kilka ważnych wydarzeń. Pierwsze wydarzenie jest takie, że Prawo i Sprawiedliwość po przegranych wyborach nagle się okazało, że to nie jest prawda, że jak się na zewnątrz donosi na Polskę, mówi się o Polsce złe rzeczy i o polskim rządzie, to jest się od razu zdrajcą i jest się członkiem Targowicy, bo jak Prawo i Sprawiedliwość to robi, to robi to oczywiście z poczucia głębokiego patriotyzmu. I donosi regularnie, to znaczy regularnie krytykuje polski rząd za granicą i regularnie opowiada o tym, jak to w Polsce źle się dzieje, dlatego że Prawo i Sprawiedliwość nie wygrało wyborów. Okazuje się, że oni mogą. Przez kilkanaście lat byliśmy ładowani tym przez środowiska Prawa i Sprawiedliwości, że na zewnątrz to o Polsce jak ktoś źle mówi, to, a to znaczy o polskim rządzie jak ktoś źle mówi, no to jest od razu zdrajcą, jest nie Polakiem całkowicie. Teraz oni oczywiście mogą. A następna rzecz jest taka, <laughs> że no oczywiście, mówię, upada pewien mit partii Prawo i Sprawiedliwość jako tej jedynej partii, która ma monopol na to, żeby prowadzić sprawy związane z sądami, trybunałami, prawem wszelkim, jako ta partia, która zawsze ma rację i ta partia, która ma ostatnie słowo i ta partia, która robi zawsze dobre rzeczy, tak? Bo, bo oni budowali wokół tego taki mit. I teraz do pytania. Politycznie jest rozgrywana sprawa pana Wąsika i Kamińskiego w taki sposób, że mm, tak jakby opinia polityczna była ponad prawo. I część elektoratu oczywiście to uznaje. Ja y, odczytuję też sygnały, które chociażby w internecie otrzymuję, tak, od, y, od sympatyków y, tamtej strony, gdzie y, oni po prostu uważają, że no, y, to, to prawo nie funkcjonuje w taki sposób, w jaki powinno funkcjonować. Nie uznaje się sądów. Tak? Jedni nie uznają jednych, drudzy nie, uzna, nie uznają drugich, ale jednak gdzieś tam ten grzech po drodze został popełniony i ten grzech po drodze, on powinien zostać naprawiony. Sprawa jest rozgrywana politycznie, tymczasem sprawa była bardzo prosta. Panowie Wąsik i Kamiński wreszcie zostali skazani za przestępstwo, którego się dopuścili. Zostali skazani przez sąd, zostali, dostali, dostali za to karę więzienia bezwzględnego yy, i zostali ułaskawieni, co było oczywiste.
Ale mamy jakiś kryzys konstytucyjny aktualnie, czy też prawny w państwie polskim, według pana taki, na taką dużą skalę?
Na dużą skalę nie, natomiast rzeczywiście jest tak, że yy, może pewien reset konstytucyjny powinien się wykonać. On wynika też z tego przede wszystkim, że Prawo i Sprawiedliwość przez te osiem lat rządów zdążyło swoje macki yy, rozszerzyć na wszystkie, nie, nie Konfederacji, tylko głosem, myślę, Polaka zatroskanego o to, że wojna polsko-polska to ona się dopiero zaczęła.
Mówi pan trochę głosem Konfederacji, można powiedzieć.
Jest tak, że no jednak musimy się postarać o to, żeby instytucje, te, które Prawo i Sprawiedliwość stworzyło niezgodnie z prawem i niezgodnie z konstytucją, za zgodą prezydenta, który strażnikiem konstytucji nie był i nie jest, i za zgodą Trybunału Konstytucyjnego, który jest cały w tym momencie obsadzony przez ludzi Prawa i Sprawiedliwości, to powinno się jednak skończyć, to powinno się jednak zmienić, dlatego jest potrzebny ten reset jakiś tam. Zobaczymy, w jaki sposób to się w ogóle uda, czy w ogóle się uda, czy dyskusja na ten temat jak będzie wyglądała. No my wiemy doskonale, że przecież teraz ten temat nie się nie skończy, chociaż został uśpiony, bo panowie Kamiński i Wąsik nie przyszli do Sejmu i nie było żadnych, żadnej rozróby na obradach, ale mamy przed sobą wybory samorządowe, wybory europarlamentarne, przecież te rzeczy będą wykorzystywane cały czas w kampanii. A będziemy w, w, w czasie za chwilkę już takiej permanentnej kampanii przez pół roku. Więc, więc no, mówię, to polityczne rozgrywanie tej sprawy oczywiście ono może być w jakiś tam sposób na rękę Prawu i Sprawiedliwości na pewno, bo Prawo i Sprawiedliwość musi przekonywać swoich wyborców, że coś się bardzo złego dzieje, ale rzeczywistość jest taka, że to oni zaczęli te wszystkie problemy. No nie wiem, rzućmy pierwsze z brzegu kwestia, którą żyliśmy przez pierwsze tygodnie rządów, czyli T V P, tak? Czyli w ogóle media, media państwowe. Te media państwowe zostały, zostały w tym momencie no, przejęte przez, yy, przez ekipę rządzącą, dlatego że media państwowe zawsze są w rękach yy, tej partii czy tych partii, które wygrywają wybory. Tak to niestety wygląda. Ja uważam, że one powinny być prywatyzowane i nie mielibyśmy tego problemu, gdyby nie było tak, że politycy mają nadzór nad, nad mediami państwowymi, ale niestety tak nie jest. Ale akurat tutaj no też największym, największym problemem jest to, że Prawo i Sprawiedliwość, żeby ominąć kadencyjność Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji, stworzyło sobie coś, co się nazywa Radę Mediów Narodowych, ciało całkowicie niekonstytucyjne i niezgodne z, z, z prawem, które przejęło dużą część.
Które też nie opublikowano też wyroku w sprawie tego tam Trybunału Konstytucyjnego i w ogóle było cała, cała afera w związku z tym.
Tak, no więc, więc to Prawo i Sprawiedliwość popsuło całkowicie ten układ prawny, który był i popsuło też pewne kwestie związane z personaliami, ponieważ to, w jaki sposób obsadziło swoimi ludźmi instytucje, no to sprawia, że mimo to, że przegrali wybory i już teraz nie rządzą, no to są te miejsca, w których nie ma, w których mają władzę.
Ciągle mają swoich ludzi, ale kończąc temat, Kamińskiego i Wąsika są dalej posłami?
Nie, nie są posłami. Przestali nimi być w momencie, gdy usłyszeli wyrok skazujący. Co zresztą y, kiedyś tam, jak wyszło, Prawo i Sprawiedliwość samo popierało taką interpretację tego przepisu, więc yy, no, jest to, jest to dla nas oczywistość, ponieważ, ponieważ <laughs> gdybyśmy przypadkiem uznawali, tak jak teraz Prawo i Sprawiedliwość w związku z Kamińskim i Wąsikiem, że osoba skazana prawomocnym wyrokiem, przesiadująca w więzieniu, dalej jest posłem, no to otworzylibyśmy nowy worek zupełnie, w którym jeszcze nas nie było. Tak?
Bo dotychczas mieliśmy taką świadomość, że poseł ma po to immunitet, żeby nie zostać skazanym. Immunitety chronią posłów przed sprawami karnymi, a jak zostanie skazany, to przestaje być posłem. Prawo i Sprawiedliwość interpretuje teraz prawo w taki sposób, w związku z tym, że to się przydarzyło ich ludziom, bo jak to by nie było ich ludziom, no to nie mieli żadnych oporów. Ale w związku z tym, że to się przydarzyło ich ludziom, <laughs> no to nagle zaczęli interpretować to prawo w taki sposób, że nawet zasiadający w więzieniu skazaniec może być dalej posłem.
No dobra, czyli po prostu to jest taki niebezpieczny precedens, natomiast z drugiej strony, już tak naprawdę kończąc ten temat, mhm. Ryszard Czarnecki tutaj można powiedzieć troszeczkę ogłosi na zwycięstwo Prawa i Sprawiedliwości w związku z tą sprawą, a pan uważa, że oni politycznie wygrali, bo on twierdzi, że mobilizacja elektoratu, że są cały czas pierwsi w sondażach, że tu pokazano prawdziwe oblicze rządów Tuska.
Czy oni są pierwsi w sondażach już coraz mniej, to po pierwsze. Po drugie, no rzeczywiście są, ponieważ no, rząd jest stworzony z czterech innych partii. I każda z tych czterech partii ma swój, ma swój elektorat i każda z tych czterech partii sprawia, że no, dzielą się partie elektoratami, tak? Więc Prawo i Sprawiedliwość ma dużo łatwiejszą sytuację i to, że są na pierwszym miejscu, nie oznacza, że wygrywają wybory, na szczęście, ponieważ koalicja mogła się zbudować na innych trochę warunkach. Przy innym układzie matematycznym sali sejmowej mielibyśmy pewnie większe problemy, ale tutaj tych problemów nie było.
No to jeszcze co do, powiedziałbym nawet rozliczeń PiS, no mamy trzy komisje śledcze też tak. Zapowiadane, Pegasus, afery wizowe, no i oczywiście jeszcze jedna sprawa, wybory kopertowe, tak, bo to były prze, przesłuchanie Jarosława Gowina.
Tak, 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 tak.
No i mamy jeszcze ten zespół do spraw rozliczeń PiS na czele z właśnie wspomnianym na początku wywiadu Romanem Giertychem, panem mecenasem, zaznaczmy to.
Mhm. Tak.
No i właśnie, jak pan do tego podchodzi? Czy to będzie znowu tak, że będą wielogodzinne przesłuchania, będzie wielkie show, a na końcu nic?
Jeżeli chodzi o zespół pana Giertycha, to nie będzie przesłuchań, ponieważ to jest zespół chyba parlamentarny albo nawet wewnątrzklubowy. Ten zespół w związku z zapowiedziami, które były i w związku z działalnością samego Romana Giertycha, on musi dowieść teraz. On musi teraz pokazać, że będzie miał coś, więc ja czekam na pierwsze sukcesy tego zespołu, ponieważ, ponieważ no, troszkę by było smutno, gdyby się okazało, że, że na zapowiedziach się kończy. Więc czekajmy, trzymajmy kciuki, zobaczymy, co z tego wyniknie. Natomiast jeżeli chodzi o komisje śledcze, no to różne ciekawe wydarzenia. Że po pierwsze dowiadujemy się bardzo dużo o kuchni politycznej Prawa i Sprawiedliwości. To usłyszeliśmy od e, wicepremiera Jarosława Gowina, tak, w jego zeznaniach na przykład. Po drugie, dowiedzieliśmy się po raz kolejny tego, co wiedzieliśmy od wielu lat, czyli że nie powinno być żadne Sasin oddawaj siedemdziesiąt milionów, tylko Morawiecki oddawaj siedemdziesiąt milionów. Co potwierdził pan minister Sasin, tak sugerując, że to Morawiecki premier podejmował decyzję i podpisywał się tak na dokumentach. To zresztą było w raporcie N I K u z dwudziestego pierwszego roku i to pamiętam, jak nawet to ja mówiłem na konferencji prasowej o tym, że, że biedny Sasin oberwał za to, że tam stał obok akurat w tej kwestii wyjątkowo. Zobaczymy, jak to się, jak to się rozwinie. Jeżeli chodzi o Pegasusa, no to tutaj z kolei jest duża szansa, że panowie Wąsik i Kamiński wrócą tam, skąd przyszli, ponieważ jeżeli zostanie udowodnione, że państwo nasze Pegasusa miało i wykorzystywało przeciwko konkurencji politycznej, a mniemam, że taki jest cel powstania tej komisji i taki będzie cel tej, tych obrad, żeby wynaleźć to, jaka była ścieżka i kto z tego rzeczywiście korzystał, no to wyobrażam sobie, że no kto jak nie służby nasze i nasz y, naczelny wódz wszystkich służb, czyli y, panowie Kamiński i Wąsik. Więc zobaczymy, czy przypadkiem y, to nie była dopiero pierwsza sprawa, wobec której będą musieli się, będą musieli się panowie, panowie męczyć.
Czyli może ich temat wróci jeszcze jak bumerang.
Z Pegasusem to była akurat bardzo